Shadow. Zaginiony odcinek Sonic X. Nie jestem kimś ważnym. W tamtym czasie byłem tylko zwykłym stażystą. Przynosiłem kawę, robiłem kopie, odpowiadałem na maile i siedziałem cicho w stacji, która wcześniej była Fox Kids, a potem przekształciła się w Jetix. Nasza stacja osiągała rekordy oglądalności, rywalizując z Nickelodeonem, gdzie leciał SpongeBob, oraz z Cartoon Network, gdzie emitowano kultowe kreskówki jak Ben dziesięć. Pewnego dnia przydzielono mnie do działu weryfikacji odcinków przed premierą. Razem z kilkoma innymi pracownikami oglądaliśmy odcinki Sonic X, który był wówczas jednym z najpopularniejszych seriali. Wszystko było normalne, aż do momentu, gdy zauważyliśmy coś dziwnego. Na jednej z kaset, oprócz standardowych odcinków, znalazł się jeden, którego tytuł brzmiał Shadow. Nikt nie wiedział, co to jest, ale postanowiliśmy obejrzeć ten odcinek. Włożyliśmy kasetę do odtwarzacza, a ekran telewizora wyświetlił krótkie, klasyczne intro. Wydawało się wszystko normalne, ale coś w powietrzu było nie tak. Muzyka była dziwnie zmieniona, a animacja, choć wyglądała na oryginalną, była lekko rozmyta. Wtedy zaczął się właściwy odcinek. Wszystko zaczęło się jak zwykle, jednak szybko pojawiły się niepokojące zakłócenia. Ekran zaczął falować, a przez kilka sekund nie mogliśmy zrozumieć, co się dzieje. W pewnym momencie pojawił się obraz Shadowa. Jego oczy były zakrwawione, a w tle rozbrzmiewała dziwna muzyka. Pojawił się na ekranie na dosłownie sekundę, po czym obraz zniknął. Potem wszystko wróciło do normy, ale to nie było normalne. Po chwili ekran znów się zaciął. Widzieliśmy, jak Sonic i Shadow zaczynają walczyć, a po chwili ekran na moment zniknął. Wtedy znowu zaczęły się zakłócenia. Po kilku sekundach obrazu, w którym Shadow miał krwawe oczy, usłyszeliśmy niepokojący, cichy głos w tle. Zrób to! Zrób to teraz! Nikt z nas nie wiedział, co to oznaczało. Przerażeni patrzyliśmy na ekran, który teraz wyświetlał przerażający widok. Shadow, który siedział na łóżku, płacząc w przerażający sposób. Obraz zaczął zmieniać kolor na ciemniejszy, aż w końcu zniknął całkowicie na kilkadziesiąt sekund. Gdy obraz powrócił, widzieliśmy Shadowa trzymającego pistolet, który później strzelił sobie w głowę. Ekran zrobił się całkowicie czarny na około trzydzieści sekund, a po tym czasie ukazał się obraz Shadowa, ale nie był już tym samym bohaterem, jakiego znaliśmy. Jego oczy były teraz krwiste, a wokół niego panowała tajemnicza, niepokojąca atmosfera. Dźwięki z telewizora stawały się coraz bardziej przerażające, a muzyka w tle była wręcz onieśmielająca. W tym momencie zakończył się odcinek. Po zakończeniu wyświetlania ostatniej sceny jeden z pracowników odebrał telefon. To był ktoś z Nickelodeonu.
Widzieliście ten odcinek? Zapytał. Shadow? Wszyscy spojrzeliśmy na siebie zszokowani. Nikt nie miał pojęcia, co się działo, ale jeden z pracowników odpowiedział. Tak, właśnie to oglądaliśmy. To był ten zaginiony odcinek, podobny do tego, który miał miejsce z Kalmara. I wtedy wszystko stało się jasne. Nikt nie chciał wierzyć, że to się wydarzyło. To był tylko zaginiony odcinek, którego nigdy nie miało być w telewizji. Po zakończeniu rozmowy z Nickelodeon cisza zaległa w pokoju. Trzech stażystów, w tym nasz główny bohater, siedziało w milczeniu, starając się przetrawić to, co właśnie się wydarzyło. Na ekranie telewizora wciąż wyświetlał się odcinek Shadow, a ich umysły były w szoku. Wtedy jeden z pracowników Fox Kids, który wcześniej nadzorował odcinki, spojrzał na kasetę w odtwarzaczu. W jego oczach pojawił się niepokój. To niemożliwe, powiedział, podchodząc do odtwarzacza. Ta kaseta nie powinna tu być. Co masz na myśli? Zapytał drugi stażysta, podchodząc bliżej. Zamiast odcinka Satellite Swindle ktoś podmienił kasetę na Shadow. Ta kaseta była tu od samego początku, ale nigdy nie powinna trafić na ten odtwarzacz. Wszyscy spojrzeli na siebie w osłupieniu. Kaseta, która miała zawierać zupełnie inny odcinek, zawierała coś, co nie miało tam prawa się znaleźć. Odcinek, którego nie powinni oglądać. Ktoś musiał celowo wymienić kasetę, by zagrać im w ten sposób w umysłach. Jak to możliwe? Zapytał główny bohater, czując niepokój rosnący w jego wnętrzu. Kto by to zrobił i dlaczego? Nie mam pojęcia, odpowiedział pracownik Fox Kids, a w jego głosie słychać było strach. Ale musimy to zgłosić. Natychmiast. Po tym jak stażyści z Fox Kids próbowali rozgryźć, co tak naprawdę się dzieje, główny bohater, nie mogąc znieść tej niepewności, odważył się załadować szefa Fox Kids. To niemożliwe! Musicie coś z tym zrobić! Wykrzyknął, patrząc na szefa. Nie tylko kaseta została podmieniona, ale to coś jest powiązane z czymś o wiele gorszym. For Shadow to nie jest zwykły odcinek. To coś mrocznego, coś, co nie miało ujrzeć światła dziennego. Szef Fox Kids, patrząc na niego z ironią, parsknął śmiechem. Jesteś młody, ale chyba masz za dużo wyobraźni. To tylko zwykła pomyłka z kasetą. Zawsze się zdarzają takie rzeczy. Żadne s- żadna strona z Nickelodeonu. Zapomnij o tym i wróć do pracy. Ale...
Główny bohater próbował zaprotestować, ale w tym momencie drzwi do pomieszczenia otworzyły się gwałtownie. Do środka weszło dwóch policjantów. Gdzie jest ta kaseta? Zapytali jednym głosem, jakby już wiedzieli, czego szukają. To nie jest... Nie jesteście z Fox Kids? Zapytał szef z zaskoczeniem. Ale policjanci zignorowali go i skierowali wzrok na kasetę, która wciąż leżała na stole. Nie. Jesteśmy z Wydziału Kryminalnego. Zostaliśmy wysłani przez Nickelodeon, by przeprowadzić śledztwo. Jeden z policjantów odpowiedział, podchodząc do kasety. Ta kaseta jest związana z czymś poważniejszym niż tylko pomyłka. Mówi się, że to może mieć związek z przypadkiem samobójstwa, które miało miejsce nie tak dawno. W pomieszczeniu zapanowała cisza. Główny bohater spojrzał na szefa Fox Kids, który teraz wyglądał na zaniepokojonego. Po chwili milczenia jeden z policjantów dodał. Chodzi o coś, co ma powiązania z tak zwanym z Kalmara. Musimy zbadać tę kasetę i dowiedzieć się, co tak naprawdę na niej jest. To nie jest zwykły zaginiony odcinek. Kalmara? Głos głównego bohatera drżał, gdy wypowiadał te słowa. Przypadkowo zszokował wszystkich, bo nigdy wcześniej o tym nie mówił na głos. Policjant skinął głową, jakby to wszystko było dobrze znane w służbach. Tak, wiele osób uważa, że to jest bardziej niż tylko urban legend. Wskazówki na tej kasetce prowadzą do sprawy, która była ukrywana. Z Kalmara to coś, czego nie chcemy, żeby się powtórzyło. Musimy znaleźć odpowiedzi, zanim będzie za późno. Minęły dwa tygodnie od tych wydarzeń. Policjanci, którzy zostali wysłani przez Nickelodeon, wciąż nie ustalili, kto stał za podmienieniem kasety. Śledztwo trwało, ale odpowiedzi wciąż nie było. Jedno jednak udało im się ustalić. Odcinek, który oglądali stażyści, został nagrany godzinę przed zaplanowaną emisją właściwego odcinka Satellite Swindle. To odkrycie było równie niepokojące, jak i dziwne. Kaseta, która trafiła do stacji, nie miała nic wspólnego z oryginalnym odcinkiem, który miał zostać wyemitowany. Zamiast tego ktoś zdążył nagrać Shadow i zamienić kasetę na tę, która została przeznaczona do emisji. Co więcej, nikt z pracowników Fox Kids nie wiedział o tej zmianie do momentu, gdy stażyści przypadkowo odkryli całą sprawę. Policjanci szybko doszli do wniosku, że to mogła być ta sama osoba, która wcześniej podmieniła kasetę w Nickelodeonie na samo Mara. Chociaż nie mieli żadnych dowodów na to, że chodzi o tę samą osobę. Wszystkie wskazówki i okoliczności zdarzeń wskazywały na jedno. Ktoś miał dostęp do materiałów archiwalnych i manipulował nimi z mrocznym zamiarem. Pomimo wysiłków śledczych nikt nie został aresztowany, a sprawa pozostała nierozwiązana. Dziwna, niepokojąca atmosfera wokół tego wydarzenia nie opuściła nikogo, kto miał z nim do czynienia.
Dwadzieścia lat po tych wydarzeniach nasz główny bohater, stażysta, który wtedy był tylko jednym z wielu, wciąż nie potrafił pozbyć się koszmarów związanych z tamtym odcinkiem. Codziennie przypominały mu się obrazy, które widział wtedy na ekranie. Krwawe oczy Shadowa, niepokojąca cisza, dziwne dźwięki w tle. Choć minęło tyle lat, wciąż odczuwał ich obecność w swoim życiu. Dziś, patrząc wstecz, nie potrafił zrozumieć, co się stało tamtej nocy. Jednak jedno było pewne: nigdy nie zapomni tamtego odcinka. I nawet po tylu latach nie potrafił pozbyć się wrażenia, że to, co widział, nie było tylko zwykłą fikcją, że było w tym coś naprawdę złowrogiego. Na końcu, zrozpaczony, główny bohater wypowiedział słowa, które od tamtej pory brzmiały w jego głowie jak echo. Jeśli ktokolwiek widział ten odcinek, jeśli macie jakiekolwiek informacje na temat tej kasety, jeśli ktoś oglądał Shadow w takim samym kontekście jak ja, skontaktujcie się ze mną. Proszę, zadzwońcie na numer, podajcie datę i godzinę, kiedy widzieliście ten odcinek, kiedy to się wydarzyło. Jakiekolwiek szczegóły mogą pomóc w rozwiązaniu tej sprawy. Muszę wiedzieć, kto za tym stoi, muszę poznać prawdę. Pewnego dnia się obudziłem. Była noc. Nie mogłem zasnąć, więc wstałem i poszedłem do łazienki. Gdy spojrzałem w lustro, to nie byłem ja. W odbiciu stał Shadow. Czerwone oczy, martwe spojrzenie, nieruchomy wyraz twarzy. Stał nieruchomo, ale ja czułem, jakby mnie obserwował, jakby wiedział wszystko, co przeżyłem. To nie był tylko przerażający widok. To był koszmar na jawie. Zamknąłem oczy na moment. I wtedy pojawił się Skalmar. Widziałem go wyraźnie. Jego twarz zdeformowana, oczy układały się w trójkątne cienie, całe zakrwawione. Z jego głowy ziała wielka dziura, jakby ktoś strzelił mu prosto w czoło. Wiem, że to nie był sen. Te obrazy wracają do mnie, ilekroć zamknę oczy. One nie chcą odejść. Minęło już dwadzieścia lat. Wciąż chodzę do psychologa. Mój stan psychiczny nie jest zbyt dobry, a po wszystkim, co się wydarzyło, nie jestem w stanie się w pełni pozbierać. Z każdym dniem mam ten sam obraz w głowie. Siebie, trzymającego sznur. Może kiedyś dołączę do tej dwójki. Na razie tylko czekam. Ale muszę przyznać, że psychicznie jest trochę lepiej. Może kiedyś się uda.